To wydarzenie jest niesamowicie ważne dla regionu i dla miasta. Ma tutaj przyjechać z całego świata kilkaset osób. To jest bardzo istotne, że możemy zorganizować to tu, w Olsztynie. Ja jestem dumny z tego, że możemy być partnerami i może się to odbywać tutaj w uniwersytecie. I że może się to odbywać również w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dla nas to jest bardzo istotne, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak Państwo doskonale wiedzą, będziemy obchodzić pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin naszego wielkiego uczonego Mikołaja Kopernika. Mógłbym powiedzieć, podwójnie jest to dla nas istotne, ważne, dlatego że Mikołaj Kopernik żył i tworzył, pracował tutaj na Warmii ponad czterdzieści lat. I bardzo nam zależy na tym tutaj wspólnie z panem wojewodą, marszałkiem, prezydentem, jako włodarzami regionu i miasta, żeby osoby, które będą odwiedzały w Olsztyn przy różnych okazjach, również w trakcie tego kongresu, mogły z tą spuścizną Kopernika tu na Warmii się zapoznać. Bardzo dziękuję za decyzję, że ten kongres odbywa się tu w Olsztynie. Dla nas to jest bardzo duży, duży, wielka sprawa i bardzo się cieszę, że jeszcze raz powiem, że możemy w tym, możemy w tym uczestniczyć.
Pierwsze pytanie będzie dotyczyło kongresu i zjazdu, no i e, wiążącej się z tym e, e, rocznicy e, urodzin Mikołaja Kopernika. Czy nie korciło, albo czy nie było z, jakiejś, z zewnątrz jakiejś namowy, żeby zorganizować e, kongres i zjazd w Toruniu akurat w pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin?
Więc zaczynając od tego, jest to Kongres Polonii Medycznej. Jest to tradycja Federacji Polonijnych Organizacji Medycznych, organizowanie kongresu, gdzie spotykamy się no, lekarze z całej polonijni, Polacy będący za granicą z całego świata co trzy lata. I tych kongres, te kongresy odbywały się w wielu miastach i między innymi, wracając do Pani pytania, był kongres już w Toruniu, więc mieliśmy jeden z kongresów, siódmy chyba odbywał się w Toruniu. Także tak nam się kojarzy Kopernik bardziej z Toruniem, co jest prawdą, co jak tutaj się dowiaduję po przeczytaniu, jednak z Olsztynem i z Warmią był dłużej związany. Ale kongres w Toruniu się już odbył. Mieliśmy kongresy w Częstochowie, były trzy kongresy, był kongres w Katowicach, w Warszawie, w Krakowie. Ostatni kongres odbył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Gdańsku. I wszystkie kongresy były olbrzymim sukcesem. Na takich kongresach spotyka się od siedmiuset do tysiąca osób, które przyjeżdżają z różnych zakątków świata. Oczywiście zależy nam to też na integracji z polską medycyną, stąd te kontakty z izbami lekarskimi, które są współorganizatorami kongresów, ale również z uniwersytetami, dlatego że komitety naukowe i prace naukowe, które są tutaj przedstawiane z wielu dziedzin, są właśnie we współpracy z, z lokalnymi uniwersytetami.
Mhm. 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 Mhm.
Jeśli chodzi o to, że kongres odbędzie się właśnie w, w pięćset pięćdziesiątą rocznicę, to jest troszkę zbieg okoliczności, dlatego że kongres planowany, jedenasty kongres miał się odbyć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Mhm.
Więc to było planowane ze względu na pandemię, niestety no, nic się nie odbywało, musieliśmy ten kongres odłożyć, ale to, że właśnie te, te lata się zbiegły, to jest właściwie bardzo szczęśliwy zbieg okoliczności, dlatego że Kopernik był również lekarzem, prawda, oprócz tego, że był astronomem, z czego wszyscy go znamy.
Mhm. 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 Tak.
I, i to jest jeden zbieg okoliczności. Drugi to, że właśnie Okręgowa Izba Lekarska i doktor Lela, z którą współpracujemy i jako przez Izbę Lekarską z Federacją, i ona jest również obecna na arenie międzynarodowej, prawda, jest znanym stomatologiem i która zgodziła się na, na pomoc w tym, bo tak jak wcześniej powiedziałam, to jest, to jest olbrzymie przedsięwzięcie i, i organizacyjne, i ze strony naukowej, i od strony organizacyjnej, zorganizowanie hoteli, prawda, bazy naukowej dla, dla tylu uczestników, więc to zabiera czasu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także ten szczęśliwy zbieg okoliczności spowodował, że jesteśmy w Olsztynie i, no, i, i, i jak podawałam właśnie, braliśmy pod uwagę parę innych miast, to zdecydowanie wśród Polonii, prawda, lekarzy polonijnych Olsztyn i Warmia Mazury był takim no, preferowanym miejscem, stąd właśnie nasza prośba w tym kierunku i to się udało do tej pory.
Mhm. Mhm. W pana gabinecie wisi portret Mikołaja Kopernika, a przy okazji zjazdu i kongresu to jego pięćset pięćdziesiąta rocznica urodzin będzie ym, czczona, tak? Y, chciałabym się zapytać, jakie wartości y, młody człowiek może od Mikołaja Kopernika, pana rektora zdaniem, zaczerpnąć?
Ja myślę, że jeżeli się prześledzi życie Mikołaja Kopernika, zarówno od momentu, kiedy zaczął edukację, bo ona była prowadzona przez niego i w, w Polsce, ale też w dużej części za granicą. W związku z tym pierwsza rzecz, która mi się nasuwa, to to, że mógłby nauczyć się dbać o swój własny rozwój, o swoją edukację z takim zaangażowaniem, jak czynił to Mikołaj Kopernik. To, to pierwsza rzecz. Potem jego e, późniejsze życie, i tu związane z e, naszą Warmią ukochaną, e, czterdzieści lat e, zajmował się różnymi sprawami. I tą drugą e, wartością to pielęgnacja pasji.
To jest druga rzecz, czyli pasja do nauki, pasja do pomagania innym, chęć pomagania innym, czyli też tutaj taka dodatkowa jeszcze rzecz. No i trzecia to ogromna pracowitość. To jest kolejna rzecz. Miał też w swoim życiu takie momenty trudne, szczególnie w, w kontekście swojego odkrycia, gdzie nie był pewien tego, czy uda mu się z tym odkryciem wyjść na zewnątrz. Wiadomo z jakich względów. Nie poddał się. I to jest kolejna wartość, czyli walka o własne cele.
Poza tym Kopernik był też takim człowiekiem renesansu, w czystym tego słowa i dosłownym znaczeniu, no bo zajmował się przecież nie tylko astronomią, był właśnie lekarzem, prawnikiem, ekonomem. W Olsztynie napisał traktat De Monete, ale też walczył, walczył. Czy ta, ta właśnie jego odporność na niektóre rzeczy to jeszcze jedna cecha, której też młody...
Zdolności przywódcze, no bo obrona zamku no, ewidentnie była związana też z jego umiejętnościami przywódczymi.
Kongres i zjazd jednocześnie, plus rocznica, obchody rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika, to bardzo duże przedsięwzięcie na bardzo dużo osób. Jak dużo pracy przed panią?
No na pewno dużo, ale lubię wyzwania, więc cieszę się przede wszystkim, że ten kongres się u nas odbędzie. Ta praca nie będzie wykonywana przez nas, to co już wcześniej tutaj padło w różnych rozmowach. Głównym partnerem i organizatorem Kongresu Polonii Medycznych jest Okręgowa Izba Terenu, gdzie się kongres odbywa, więc dlatego będzie to wykonywała w dużej mierze Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska, ale nie jesteśmy sami. Dzisiejsze spotkanie jest dowodem na to, że konferencja wzbudza zainteresowanie wszystkich władz regionu i miasta. Mamy partnerstwo z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim, za co jesteśmy niezwykle wdzięczni i wszyscy razem damy radę.
Tak, i my będziemy pomagać, jak tylko będziemy mogli i gdzie będziemy mogli. A jakie są pani oczekiwania co do całego wydarzenia?
No, przede wszystkim liczę na to, że Olsztyn i region świetnie wypadnie, że pokażemy się z jak najlepszej strony, że okażemy się bardzo dobrymi opiekunami, organizatorami, że zajmiemy się wszystkimi gośćmi, którzy do nas przyjadą. I tutaj faktycznie kongres jest lekarzy, bo lekarze przyjeżdżają z różnych zakątków świata, z różnych kontynentów, z wszystkich państw, gdzie tylko są lekarze polskiego pochodzenia, ale oczywiście uczestnikami są też nasi lekarze i to będzie taka platforma do wymiany doświadczeń, do rozwoju i głównym, głównym beneficjentem wszystkich kongresów medycznych i rozwoju lekarzy jest pacjent, bo to wszystko służy pacjentowi.
Panie marszałku, szykuje się kongres, szykuje się zjazd.
Dużo pracy przed, przed nami wszystkimi, bo chcemy godnie uczcić pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Co to oznacza dla regionu?
No, przede wszystkim promocja, bardzo duża promocja regionu, bo wiadomo, że charakter jest polonijny, więc z każdej strony świata przedstawiciele medycyny zjadą się do nas, do regionu warmińsko-mazurskiego. Oczywiście też wielka kwestia, jeżeli chodzi o, o samą profesję, bo porównywanie praktyk w wymiarze światowym jest bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że właśnie magnificencja rektor, uniwersytet bardzo mocno i zdecydowanie w tej części kongresu obejmuje jakby dowodzenie, bo to jest bardzo istotne, żeby na przykładzie naszego Collegium Medicum, no i oczywiście potrzeby służby zdrowia dyskutować, rozmawiać, prezentować. Myślę, że będzie możliwość też pokazania regionu w tych pięknych aspektach przyrody, Olsztyn, wspaniale rozwijające się miasto. No i oczywiście czas pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Kopernika, który też był lekarzem, także to ważne, że ten akcent będzie właśnie w naszym regionie przy tej rocznicy przedstawiany. Z naszej strony może oferta kulturalna, pewnie każdy będzie mógł w jakiś sposób dołożyć tą cegiełkę, żeby dobrze naszym Polonusom pokazać przecież ich rodzinny kraj, no i zapraszać do dalszych odwiedzin. Także bardzo się cieszę, że jest ta inicjatywa, że Olsztyn i, i region, i uniwersytet przede wszystkim został wybrany jako miejsce tego kongresu.